Cześć, dzisiaj Mortalowo oglądamy finał Mistrzostw Polski w Mortal Kombat X. To jest turniej, który odbył się 10 lat temu, w 2015 roku. W finale zmierzyli się Frizen oraz Oskar. Dla tych, którzy nie wiedzą, Oskar jest bratem Nevana. Tutaj Frizen gra oczywiście Kung Lao, a Oskar grał Skorpionem. Ten Mortal był bardzo, bardzo no, ofensywny. Tam trzeba było atakować przeciwnika. A przeciwnik z kolei, żeby się bronić, no, używał armora. Może troszkę przyciszę. W ogóle śmiesznie mam, bo w tego Mortala nie grałem turniejowo. Wynikało to z tego, że odpaliłem dziesiątkę. Zobaczyłem, że Mileena nie ma tego ciosu, na który grałem w dziewiątce i to był koniec mojej historii z Mortal Kombat X, serio. Potem trochę żałowałem, no bo dodali Obcego, który był fajny, ja bardzo lubię Obcego. Dobra, jeśli chodzi o tę walkę, pierwsza runda póki co mocniej dla Frizena, ale tutaj Oskar już troszkę wraca. Kara. I jest pierwsza runda dla Frizena. Ten turniej tak też informacyjnie odbył się w klubie Loft 47, chyba tak się nazywał, w Warszawie. Nie było żadnych eliminacji, mieliśmy tylko taki turniej, tam ze 100 osób chyba wzięło udział, z tego co pamiętam. Było bardzo, bardzo spoko, dobrze wspominam ten turniej, to wydarzenie. Dużo przewag, trochę chipka, tak. Rzut. Perfekcik. I w Mortalu, dla tych, którzy nie wiedzą, nie czeka się na to, aż tutaj postać, aż tutaj gra tak naprawdę się przeładuje, tylko od razu wychodzi się do menu, rewanż i jazda. Dlatego te walki po prostu szybciej się odbywają. W Mortal Kombat 10, dla tych też, którzy nie wiedzą, można było wybierać różne warianty postaci. Tutaj Frizen gra wariantem Kung Lao Piła Tarczowa, natomiast wariantem Skorpiona było Inferno. Na dole mamy paski, co ja mówię, zdrowia, paski specjalne, po to, żeby używać osób eksowanych na przykład, albo Breakera, albo X-Raya, z tego co pamiętam. Czy jak tam to się nazywało? 22 punkty obrażeń. Ten turniej był w ogóle krótko po premierze Mortal Kombat 10, ale już było lepiej niż w przypadku dziewiątki, no bo dziewiątka, czy ten turniej, tak, w dziewiątkę odbywał się w wersję demonstracyjną gry.
Oczywiście jak to Mortal brutalnie. Dla wielu osób ten Mortal jest ulubioną częścią gry. Ulubioną częścią serii w zasadzie. A to jeszcze rzut siadał po czymś takim, ciekawe. No i to już czwarta runda z rzędu dla Frizena, tak? I przechodzimy do kolejnej walki. Ten turniej odbywał się systemem FT3, przynajmniej w tej dalszej części, nie pamiętam jak wcześniej. Największą niespodzianką tego turnieju chyba było bodajże trzecie miejsce gracza, który teraz jest znany na scenie jako Łuki. Wtedy pamiętam Muspel tak może sobie trochę żartował z niego, bo przyszedł właśnie Łukasz na turniej jako ktoś no, nieznany. I no, tego był tak określany przez niektórych graczy, w tym właśnie Muspela. A frizen był zdecydowanie jednym z faworytów. Zresztą jeśli śledzicie scenę tak naprawdę bijatyk w Polsce od lat, to wiecie, że jak Mortal wychodzi, to frizen się motywuje i potrafi, tak jak na przykład półtora roku temu, wygrać hulajnogę. No, Oskar tutaj jest troszkę bezradny. Czy to się skończy w ogóle tym, że Oskar nie wygra żadnej rundy? Kara, aczkolwiek no 19% za coś takiego to nie jest mega mocna kara. No i tutaj właśnie armorek, zabijanie jeszcze nie. No ale finish him i koniec. I tak frizen został mistrzem Polski w Mortal Kombat 10. Jeśli chcecie, żebym coś obejrzał konkretnego w kolejnym odcinku bądź w jednym z kolejnych, dajcie znać w komentarzu. Jeśli chcecie obejrzeć walki z tego turnieju, no to linki do tych filmów będą w opisie i tam jest też playlista, czego można sobie obejrzeć. To wszystko. Dzięki, do następnego. Cześć.